Witajcie przy czwartym questie eventowym. Zaczynamy go w jaśminowej herbaciarni. Na mapce eventowej wchodzimy do środka i rozpoczynamy go u mistrza Yukihiro. Mamy pierwszą opcję dialogową i cały czas wybieramy pierwszą, pierwszą, żeby rozpocząć questa. Ja już go zacząłem. I teraz musimy e, umyć swoje ręce w źródlanej wodzie, czyli gdzieś tutaj. Ujęcie wody albo źródełko, pewnie któreś z tych. E, herbaciarnia jest na kordach szesnaście dwadzieścia jeden. E, przygotowujemy się do ceremonii parzenia herbaty, jednak to źródełko. Dusza i ciało zostały oczyszczone, pora zebrać herbatę. Herbatę, którą musimy zebrać, znajduje się w tych miejscach. Ja już zacząłem zbierać, ale nadal muszę, więc e, pozbieram sobie i pokażę wam, ile potrzeba. E, dobra, teraz mam napisane wróć do mistrza Yukihiro, czyli do jaśminowej herbaciarni, a zebrałem sześć młodych listków i trzy kwiaty herbaty. Chyba wszystkiego po jednym. E, wracam z herbatą. Dostaliśmy pusty imbryk. E, musimy pójść po wodę, w tym czasie mistrz wysuszy nasze listki. Idziemy do źródełka i nabieramy wody. O, pusty imbryk, chyba nie możemy stąd, to może z ujęcia wody. Tak, wodę bierzemy z ujęcia wody i z imbrykiem wracamy do mistrza. Rozmawiamy z mistrzem. Dostaliśmy herbatę, musimy zająć teraz miejsce. Chyba obojętnie gdzie, tylko przy filiżance, jednak nie. Tutaj po lewo musimy zająć miejsce. Weź od mistrza wodę. Bierzemy od niego wodę i zaparzamy herbatę. Czekamy, aż zielony pasek się naładuje. Po naładowaniu paska rozmawiamy z mistrzem. To jest koniec questa, wybieramy doświadczenie lub brak. Otrzymaliśmy doświadczenie, filiżankę i jedną walutę. Filiżanka ma siedemdziesiąt k pełnego leczenia. W tym questie to na tyle. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do następnych. Cześć!